Because you come and tell me about what your husbands get up to.
Tyle razy już słyszałem od was, a to jest zaleta bycia mnichem, że opowiadacie mi o swoich mężach i żonach i tyle razy już słyszałem, że wasze żony i mężowie są wyjątkowi.
And then the husbands come and tell what the wives get up to. And you know, I've heard it so many times before. You think your husband is special. Because somehow or other, I don't mean special good.
Ale nie, że są dobrzy, tylko zawsze, że mają wyjątkowe wady.
Special good, you go, don't come talk to me.
I czy możesz to naprawić, Ajahn Brahm?
It's always special bad, there's something wrong with him. Can you fix him, Ajahn Brahm? Look, they're all the same.
Wszyscy są tacy sami.
They are. <laughs> Same with the wives as well.
To samo z żonami.
But my wife, she's like this. She's going to, yeah, exactly.
Psy szczekają, krowy muczą, świnie kwiczą, żony marudzą, a mężowie mówią: zrobię to później.
That's what wives are like. Dogs bark, cows go ga, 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 pigs go oink, wives go nag, nag, nag. Husbands say, I'll do it later. <laughs> Okay, so <laughs> when you understand what's going on, then you don't get so involved.
Trzeba umieć to wszystko odseparować od siebie i aż tak się nie angażować.
So you can actually separate. And when you separate, oh, it's just your wife being a wife. It's just a dog being a dog.
Psy są psami, żony żonami.
Do you really get upset at your dogs? You know, when they're sort of doing dog stuff?
Czy naprawdę denerwujecie się na swoje psy?
That's what dogs are like. And you love them for that.
Takie są psy i za to je kochacie.
So when you're aware, you can separate yourself and see things as they truly are.
Jeśli będziecie świadomi, jak naprawdę to wszystko wygląda, to problemy znikną.
There's no problems anymore. Dogs being dogs, wives being wives, husbands being husbands, politicians being politicians.
Psy, żony, mężowie, politycy.
Do you get upset at politicians? And you think other countries in the world, it's all the same.
Denerwujecie się na polityków. Wszędzie, we wszystkich krajach są tacy sami.
So that's just the nature of the game. So what do you expect?
Tak to już jest. Czego się spodziewać? Cokolwiek się wydarzy, za pomocą uważności możemy się odseparować i spojrzeć na wszystko z innej perspektywy.
So whatever happens, when we get sort of some mindfulness, we can actually separate ourselves, see things, get perspective.
A wówczas większość problemów znika.
Once we have perspective, much of the problem has vanished. And especially we have mindfulness, awareness of our thoughts.
Uważność pomaga nam zrozumieć nasze myśli, bo jeśli za bardzo wnikamy w swoje myśli, jesteśmy zagubieni, a z innej perspektywy widzimy wszystko jakby na ekranie.
When we get caught up in our thoughts, then we're totally lost. So when we actually get perspective, the thoughts over here, it's like what's acting out on a screen. Now, all the thoughts which you have, you maybe sort of, thoughts of killing somebody, thoughts, we do have that as well.
Wszystkie nasze myśli. Wszyscy mamy myśli, na przykład, że chcemy kogoś zabić, bo i takie myśli się zdarzają, ale proszę nie róbcie tego, a przynajmniej nie tutaj.
You know, please don't do it. But whatever happened, not in here anymore. You do outside and show business, but please not in here. <laughs> We have all these strange thoughts, fantasies, dreams, and stuff.
Wszystkie dziwne myśli, fantazje, marzenia. A niektóre myśli naprawdę mogą zaszkodzić.
And some of those thoughts, can be very hurtful to you. Anger, guilt.
Złość, poczucie winy.
Now, take things like guilt. Sometimes we get so caught up in it.
Popatrzmy na poczucie winy.
Put it out there. It's not me being guilty.
Czasem tak bardzo się obwiniamy, że przypomina to czarne chmury na pięknym niebieskim niebie.
You can see guilt like the black clouds on a beautiful blue sunny day. So see it like that. Get some perspective.
Spójrzmy z innej perspektywy, że to tylko poczucie winy, a wszystko minie.
And then you think, oh, it's only guilt. It will pass. And or anger from things you did in the past. You think, yeah, I'm angry, but it just comes, it goes.
Gdy się za bardzo denerwujemy tym, co kiedyś zrobiliśmy, to kontroluje nas gniew.
But when you get caught into it, that's when it really controls you.
Dlatego nie możemy spojrzeć z innej perspektywy i sobie odpuścić.
And you can't get a perspective. You can't let it go.